To mogłaby być po prostu historia pewnej przyjaźni, gdyby nie to, że to zdecydowanie coś więcej. To historia znajomości, która dla wielu może być inspiracją, dla wielu stała się nadzieją.
Dlaczego się zaangażowałem, to prawdę mówiąc nie potrafię na to pytanie odpowiedzieć. No Zygmunt mnie poprosił, mu pomogłem.
Zygmunt Garlik osiem lat temu zaczął chorować na stwardnienie zanikowe boczne, co oznacza, że stopniowo traci władzę nad swoim ciałem. Cztery lata temu choroba ostatecznie ograniczyła jego życie do czterech ścian, ale przyjaciel otworzył mu okno na świat.
A zamknij prawe.
Przyjechał mnie odwiedzić. I ja mu zadałem pytanie, czy nie byłoby czegoś takiego, żebym mógł z powrotem wejść w świat internetu.
Nie zastanawiałem się wtedy, czy, czy to będzie miało jakąś przyszłość, czy nie. To było robione, to było robione wyłącznie dla Zygmunta, dla jednej osoby, dla Zygmunta. Dopiero później, jak zaczęło to działać i tak dalej, to zrodził się pomysł, że może coś zrobimy więcej.
To, co na początku było wyzwaniem, stało się pasją.
Panel podstawowy to jest panel alfabetu. Za pomocą niego możemy pisać tekst, który będzie przechwytywany przez aplikację.
Rolę myszki w tym przypadku pełni zamontowany przy okularach czujnik, który pan Zygmunt uruchamia i kontroluje ustami. System pozwala mu pracować na komputerze, wezwać pomoc czy nawet włączyć telewizor.